Normalnie będzie pomieszanie z poplątaniem. dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego listopada zapraszamy do Krakowa na dwa wyjątkowe wydarzenia. Nawet na trzy. W ogóle pomieszanie z poplątaniem jest, ale wszystko Wam wyjaśnimy. dwudziestego drugiego listopada w sobotę odbędzie się konferencja Każdy dzień z pomysłem. Pamiętacie, jak było rok temu? Jeśli nie, pewnie już teraz widzicie na filmikach. Natomiast dzień wcześniej, dwudziestego pierwszego listopada, częścią tej konferencji będą także warsztaty, na które zaprosiliśmy Waszych ulubieńców. I te warsztaty będą od godziny dziesiątej aż do godziny osiemnastej. Zapoznajcie się, zobaczcie, kto z nami będzie. Żeby dodać dramaturgii całej sytuacji, to ci, którzy będą w Krakowie dwudziestego drugiego listopada, to w piątek będziemy mieć konferencję Dziecięca Matematyka z Panią Zuzią. Mówiłem, że będzie pomieszanie z poplątaniem, ale zapraszam.